Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta.
Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja królewska kotka Lili. Dzisiaj będziemy wam czytali książeczkę pod tytułem Królewski ślub Kopciuszka.
Królewski ślub Kopciuszka. Pewnego razu książę spotkał piękną dziewczynę i zakochał się w niej. A potem zrobił to, co robi każdy zakochany mężczyzna. Czy wyjdziesz za mnie? Zapytał i w napięciu czekał na odpowiedź. Kopciuszek powiedział tak! Zawołał Gucio. Król był bardzo rad, kiedy dowiedział się o planowanym ślubie syna. Gestem wskazał portret w pałacowym holu. To moja żona w dniu naszego ślubu, rzekł. Kopciuszek powinien mieć zgodnie z tradycją naszego królewskiego rodu taką samą suknię i naszyjnik z pereł. Nic bowiem nie jest ważniejsze od tradycji. Dziewczyna popatrzyła na portret, ale się nie odezwała. Nie chciała urazić poczciwego władcy. Okazało się jednak, że niełatwo jest sprostać wyzwaniu i uszyć prawdziwie królewską kreację. Na szczęście szambelan miał pewien pomysł. Najpierw musisz poznać tradycję królewskiego rodu, oznajmił, wręczając Kopciuszkowi naręcze opasłych tomów. Biedny Kopciuszek czytał i czytał, usiłując zapamiętać jak najwięcej, aż w końcu zmęczony zasnął nad książką. I śniło się dziewczynie, że matka ofiarowała jej niezwykły podarek. Córeczko, kochanie, jeśli kiedykolwiek będziesz miała kłopoty, ten naszyjnik przypomni ci, że powinnaś posłuchać swojego serca. Ono podpowie ci, jak masz postąpić, tłumaczyła córce. Kiedy dziewczyna się obudziła, sen o matce napełnił jej serce otuchą. Z uśmiechem podeszła do swojego starego kufra i zaczęła go przeszukiwać. Z pomocą dobrej wróżki, zaprzyjaźnionych myszek i odrobiny magii znalazła portret matki namalowany w dniu ślubu. Postanowiła go pokazać nadwornemu krawcowi i królewskiemu złotnikowi. Szyjesz piękne stroje. Czy pomożesz wróżce, mojej matce chrzestnej, wyczarować dla mnie taką suknię? To będzie dla mnie zaszczyt, odpowiedział Kopciuszkowi krawiec i dwornie pochylił głowę. Jesteś artystą w swoim fachu. Jak myślisz, czy z pomocą moich mysich przyjaciół uda ci się połączyć te dwa naszyjniki w jeden? Dla ciebie zrobię najpiękniejszy naszyjnik w całym królestwie, odparł złotnik.
Nareszcie nadszedł dzień ślubu. Król zjawił się w komnacie, żeby poprowadzić pannę młodą do ołtarza. Mam nadzieję, że nie pogniewasz się, panie, ale mam na sobie kopię sukni ślubnej mojej mamy, powiedział Kopciuszek. To w hołdzie dla naszej rodzinnej tradycji. Tradycję zaś rodu waszej wysokości uhonorowałam kolią z pereł i welonem. Władca zauważył, że z pereł zrobiono kolię i ozdobiono nimi welon. Och, drogie dziecko, to dla mnie wielka chwila. Połączyłaś skarby dwóch rodów i stworzyłaś w ten sposób nową tradycję, rzekł ze wzruszeniem i ceremonialnie zaoferował Kopciuszkowi ramię. Chodźmy, nie każmy księciu czekać, oznajmił i poprowadził pannę młodą do ołtarza. Goście byli zachwyceni, a pan młody bardzo wzruszony i przejęty, gdy piękna panna młoda stanęła u jego boku. Nawet szambelan otarł łzę. Wreszcie nadeszła najważniejsza chwila. Książę i księżniczka odpowiedzieli przed wszystkimi na pytanie, na które zawsze odpowiadają wszystkie młode pary stojące na ślubnym kobiercu. Tak. Powiedzieli tak! Krzyknął zachwycony Gucio. Po zakończeniu ślubnej ceremonii zaczął się wystawny, prawdziwie królewski bankiet. Tort ślubny był arcydziełem sztuki cukierniczej. Na zakończenie uroczystości weselnych panna młoda rzuciła w stronę gości swój bukiet. I tak stało się zadość rodzinnej tradycji. Kopciuszek poszedł za głosem swojego serca i miał wspaniały ślub, o jakim zawsze marzył. Koniec.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!